Jeżeli chcesz dostawać informacje o nowych filmach, kliknij subskrybuj, a następnie dzwoneczek. To pozwoli nam zwiększyć zasięgi, a jeśli spodoba Ci się film, to liczymy na lajka i komentarz pod rozmową. Angelika Wielgus-Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale Kulisy Sukcesu. Po raz kolejny nowy odcinek z naszej nowej serii. Dziś mamy dla Was do polecenia ciekawą książkę autorstwa Davida Browna pod tytułem Wojny biznesowe. Jest to opowieść o rywalizacji najsłynniejszych marek na świecie. Jest to książka, no jak sami widzicie, dość obszerna, ma ponad czterysta czterdzieści stron, ale gwarantuję Wam, czyta się ją bardzo szybko. I jest to pozycja, która na pewno sprawdzi się na długie jesienne czy zimowe wieczory z kocem i z herbatą. I jest to też książka, którą powinien przeczytać każdy widz i każda widzka kanału Kulisy Sukcesu, no bo jest tu mowa o szeroko rozumianym sukcesie.
Partnerem technologicznym dostarczającym sprzęt jest A M S O kropka P L.
Mam dla Was też dobrą wiadomość. W tym odcinku będziemy mieli do wygrania dla Was pięć innych książek, ale o konkursie, który organizujemy razem z wydawnictwem S Q N, powiem za parę chwil.
Świat biznesu jest ciągłą rywalizacją w celu zdominowania rynku i wyprzedzenia konkurencji. Gdy pojawia się nowa firma, natychmiast przejmuje ona część terytorium i zaczyna zagrażać innym. Jedni oddają pole bez walki, inni podejmują próbę, lecz przegrywają, a jeszcze inni podejmują rękawice i zwyciężają. Historia zna wiele wojen, które toczyły się pomiędzy przedsiębiorstwami i które wpłynęły na zmianę oblicza biznesu. I o tych najbardziej spektakularnych jest mowa w książce. Większość przedsiębiorstw, które obecnie triumfują, zaczynały niepozornie. Dla przykładu McDonald's na samym początku miał tylko jeden punkt. I właśnie do początków firm w każdej z dwudziestu siedmiu opisanych historii nawiązuje autor omawianej przez nas książki. Pokazuje, jak rozpoczynała się przygoda danej osoby z biznesem i z jakimi trudnościami musiała się mierzyć. Zbudować wymarzony domek Barbie i Mattel. Piękny letni dzień tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Rodzina Handlerów spędza wakacje w Szwajcarii. Dzieci Barbara i Ken chyba dobrze się bawią. Jednak ich matka Ruth Handler nie może się skupić na odpoczynku. Jak zwykle myśli o swoim biznesie, firmie Mattel. Wraz z mężem Elliotem planowała tę wycieczkę od wieków, ale teraz nie ma pojęcia, jak mogła kiedykolwiek pomyśleć, że wyjazd do Europy z dwojgiem nastoletnich dzieci będzie relaksujący. Jasne, ona i Elliot zasłużyli na przerwę. Mattel miał kilka doskonałych lat dzięki wypuszczeniu hitowych produktów. Ale w branży zabawkarskiej nigdy nie ma dobrego czasu na odpoczynek, bo trzeba patrzeć na kolejny sezon. Myśli Ruth szaleją. Jak się posuwają przygotowania do wakacji w domu i dlaczego rodzina Handlerów nie wybrała się na letni wypad jakoś wcześniej, na przykład w styczniu?
Rodzina spaceruje uroczą europejską uliczką, ale Ruth niepokoi się coraz bardziej. Spogląda na witrynę niewielkiego sklepu i staje jak słup soli. W oknie wystawowym widzi ustawione w równy rządek plastikowe figurki, identyczne lalki przedstawiające kobietę o blond włosach i w stylowym kombinezonie narciarskim. Córki Ruth Barbary w dzieciństwie nigdy nie interesowały lalki niemowlaki. Zawsze wolała bawić się figurkami przypominającymi dorosłych i wyobrażać sobie scenki w rodzaju przyjęć czy nawet negocjacji biznesowych podobnych do tych, które prowadziła jej matka. Ponieważ producenci zabawek nie robili lalek dorosłych, Barbara wycinała z magazynów Good Housekeeping czy McCall's postaci wydrukowane w pięknych kolorach i w towarzystwie sukienek, które też można było wyciąć. Przez lata Ruth próbowała przekonać pozostałych dyrektorów Mattel, że dziewczynki interesuje coś więcej niż zabawa w matkę, że może istnieć rynek na lalki przedstawiające dorosłych. Te z papieru owszem są piękne, ale też nietrwałe, a ich sukienki łatwo odpadają. Nie udało jej się jednak przekonać reszty zarządu. Zdaniem jego członków dziewczynki chciały bawić się w matki. Dla Ruth było oczywiste, że wizja plastikowych kobiet niepokoi mężczyzn bardziej, niż chcieliby przyznać. A teraz wydaje się, że Europejczycy już wpadli na ten pomysł. A może jednak nie?
Dlaczego niektóre firmy królują i odnoszą gigantyczny sukces, a inne upadają? Odpowiedź na to pytanie w swojej książce próbuje znaleźć David Brown. Podobnie jak my na kanale Kulisy Sukcesu przepytujemy naszych rozmówców i pytamy, jak odnieść sukces. I ci z Was, którzy oglądają nasz kanał, wiedzą, że nie ma jednej recepty. Niektórzy powtarzają, że jest to ciężka i długotrwała praca, godziny spędzone przed laptopem, brak weekendów, brak wakacji. Inni mówią, że liczy się świetny pomysł. Potrzebna jest też determinacja, a czasami jest to też kwestia przypadku. Jedno jest pewne, nie ma jednej recepty na sukces, nie ma jednej drogi, którą trzeba podążać, by go odnieść. Sukces jest słowem odmienianym przez wszystkie przypadki. W swojej książce David Brown pokazuje największe rywalizacje biznesowe w historii. Wykorzystując rady Sun Tzu, David Brown pokazuje, jak firmy wyrastają, jak pokonują konkurencję, jak tworzą rzeczy innowacyjne, które po prostu się sprzedają. Autor przedstawia też, jak właściciele tych firm, menedżerowie dostosowują się do zmieniających się warunków. A wszystkie te triumfujące firmy łączy jeden wspólny cel. Bycie o kilka kroków od konkurencji, bycie numerem jeden w swojej branży. W naszej zafiksowanej na punkcie technologii gospodarce mamy tendencję do idealizowania błyskotliwych młodych wynalazców pracujących w garażach nad czymś wielkim. W rzeczywistości samotny wynalazca często zostaje zgnieciony przez wielkie korporacje, dysponujące kapitałem odwrotnie proporcjonalnym do skrupułów. Misja Andersena, by wejść na rynek z przeglądarką internetową, brzmi jak prawdziwa historia Dawida i Goliata, w której samotny przedsiębiorca mierzy się z jednymi z najpotężniejszych i najbardziej bezwzględnych ludzi w świecie technologii.
Zbyt często biznesowe wojny wygrywają liderzy postrzegający prawa i reguły nie jako przykazania moralne, lecz coś, co można nagiąć, a nawet złamać, goniąc za zwycięstwem. Oczywiście czasem organy ustalające zasady karzą za ich naruszenie, ale korzyści są zazwyczaj warte tych nakładanych bez przekonania kar. Amerykański rząd nienawidzi niszczyć rozwijających się lokalnych biznesów. iPhone kontra BlackBerry, Adidas kontra Puma, Zara kontra H and M. Co stoi za sukcesami i porażkami firm, które wpływają na nasze życie? Wskazówki zawarte w książce Davida Browna przydadzą się każdemu, od freelancerów po dyrektorów międzynarodowych korporacji. Wracamy teraz do Was z bardzo przyjemną kwestią, a mianowicie z konkursem, w którym nagrodzimy pięć osób. Mamy pięć książek do wygrania, a będą to książki. Republika Samsunga, Azjatycki Tygrys, który podbił świat technologii, Ekstremalne przywództwo, od Z do A. Jak to zrobiliśmy? Tajniki, zasady i sekrety Amazona. Czego nauczyłem się jako C E O Walta Disneya? Przejażdżka życia. Netflix to nigdy się nie uda. O tej książce już Wam mówiliśmy też na kanale. Tutaj Wam podrzucamy link. Możecie sobie zerknąć dokładniej, o czym w niej jest mowa. A co trzeba zrobić? Napiszcie najbardziej spektakularne walki firm, o których Wy słyszeliście. Pięć osób nagrodzimy książkami. Losowo powędrują do Was te publikacje. A więcej o tych książkach przeczytacie w linku, który znajduje się w komentarzu. Tam też informacja, do kiedy możecie wysyłać nam swoje odpowiedzi. A my oczywiście tradycyjnie przypominamy, kanał Kulisy Sukcesu jest także na Instagramie. Tam pokazujemy Wam, jak na, wygląda nasze życie właśnie po pracy, jak wygląda nagrywanie odcinków. Zachęcamy, żebyście nas obserwowali i byli z nami. Do zobaczenia.
Jeżeli chcesz dostawać informacje o nowych filmach, kliknij subskrybuj, a następnie dzwoneczek. To pozwoli nam zwiększyć zasięgi, a jeśli spodoba Ci się film, to liczymy na lajka i komentarz pod rozmową.